Już dzisiaj do Fortnite'a trafi mini aktualizacja z nowościami, a za tydzień do gry trafi kolejna ogromna aktualizacja. Wiemy, kiedy na wyspę trafi funkcja zwierzaków, do gry nadchodzi kolejny skin za darmo, już niebawem będziecie mogli zmienić się w Megazorda oraz jak zawsze mamy ogrom zmian, nowości i wycieków, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za trzysta fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no bo jak sami widzicie, do dnia dzisiejszego ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi. No i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych nowości, a pierwszy temat na naszej dzisiejszej liście będzie dotyczył niczego innego jak nowej aktualizacji, ponieważ jak dobrze wiecie, dzisiaj jest wtorek, a jak to w każdy wtorek do Fortnite'a trafia nowa aktualizacja z nowościami do gry. Tym razem, jak większość z was się pewnie spodziewa, nie będzie to wielka aktualizacja, tylko mała, lecz mimo tego, że jest to mała aktualizacja, wprowadzi ona dzisiaj kilka pojedynczych nowości do gry, a pierwszą taką są nowości w trybie Blitz, ponieważ już dzisiaj o piętnastej startuje tam nowy tydzień nowości. Sam ten tydzień nowości w trybie Blitz nosi nazwę Tydzień Wyboru Graczy, a to wszystko oznacza, że to właśnie gracze sami będą decydować o tym, jakie zmiany i nowości będą trafiały do gry do tego trybu, więc bardzo fajnie, a wszystko to będzie dostępne do kolejnego wtorku. Kolejne zmiany zostaną wprowadzone do trybu podstawowego, czyli oczywiście do trybu rozdziału szóstego i tam otrzymamy nowe zadania tygodniowe, dzięki którym gracze będą mogli wbić troszeczkę poziomu konta oraz można się spodziewać małych zmian w temacie przedmiotów na wyspie. Oczywiście w temacie zmian na wyspie mam tutaj na myśli takie pojedyncze małe zmiany w przedmiotach, które są tutaj dostępne oraz oczywiście nowych, i to znaczy do gry może trafić jakiś nowy item, może trafić jakiś powracający item, mogą zostać zmienione statystyki przedmiotów obecnych i inne takie mniejsze zmiany. Ostatnie nowości w tej mini aktualizacji zostaną wprowadzone jak zawsze do trybu O G i tam spodziewajcie się, że prawdopodobnie kostka, która pojawiła się na górce, znów się poruszy do przodu, a tym samym możliwe, że dojdzie już dzisiaj o piętnastej do pierwszej stacji, która ma na swojej całej drodze. W pozostałych trybach gry, takich jak oczywiście tryb Lego, tryb muzyczny, tryb wyścigowy, nie spodziewajcie się za dużych nowości, a wręcz praktycznie żadnych zmian, bo jest to tylko mała aktualizacja, lecz jakieś pojedyncze rzeczy zawsze mogą się pojawić w tych trybach. Takie większe zmiany i nowości zostaną wprowadzone do Fortnite'a przy okazji kolejnej wielkiej aktualizacji, czyli w tym wypadku będzie to druga wielka aktualizacja obecnego sezonu czwartego, a trafi ona do gry już we wrześniu, dokładnie dziewiątego września, tak więc wyczekujcie, bo naprawdę będzie ona zawierała sporo ciekawych rzeczy. No a skoro wspomniałem wam chwilkę temu o tej wielkiej aktualizacji, która będzie za równy tydzień, to przejdźmy sobie właśnie do jej nowości, ponieważ mamy dokładnie trzy takie ogromne nowości, jakie zostaną wprowadzone do Fortnite'a wraz z jej wydaniem za tydzień i na sto procent każdy z was będzie z tych nowości zadowolony.
Pierwsza nowość, jaka zostanie wprowadzona do gry po tej nadchodzącej wielkiej aktualizacji, będzie to jedna z większych nowości w tym update'cie, to ogromna współpraca Fortnite'a wraz z zagranicznym streamerem, czyli Kai Cenatem, i to co najważniejsze, współpraca ta jest w stu procentach potwierdzona. Jakiś czas temu sami twórcy gry dali nam już nawet oficjalny zwiastun całej tej współpracy i dowiedzieliśmy się wtedy, jakie nowości będą na nas czekały, i tak pierwszy na liście jest sam skin tego streamera, który przylatuje wam teraz na moim ekranie w tle. Sama skórka trafi do sklepu z przedmiotami za fałdolce kilka dni po wydaniu aktualizacji z dodatkowymi przedmiotami kosmetycznymi, więc bardzo fajnie, lecz co ważne, nie będzie ona dostępna od razu po update'cie, ponieważ sama współpraca ma zostać wydana dopiero dwunastego września, czyli trzy dni po jej wydaniu w grze. Jednakże dzięki temu możemy się spodziewać, że sama skórka tego streamera, czyli Kai Cenata, początkowo będzie dostępna dla was za darmo w turnieju, ponieważ przeważnie gdy do Fortnite'a trafia jakaś wielka współpraca z twórcą treści, to jego skin na początku jest dostępny za darmo, a dopiero potem trafia do sklepu za fałdolce. Co jednak ciekawe, ta współpraca z tym streamerem może być jedną z największych współprac w Fortnite z jakimś twórcą treści, ponieważ z zapowiedzi, jakie dali nam Fortnite podczas całej tej współpracy, będzie odbywał się Mafiathon trzy, czyli maraton transmisji właśnie od tego streamera. Prawdopodobnie sam ten streamer podczas większości czasu na tym maratonie będzie grał właśnie w Fortnite'a i streamował gro, ale to sami zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ponieważ nie znamy jeszcze wszystkich nowości, które trafią do gry z tej współpracy. Ale spokojnie widzowie, ponieważ znamy jeszcze jedną taką nowość, jaka zostanie wprowadzona do Fortnite'a przy okazji całej tej współpracy i również zostanie ona wydana właśnie po tej nadchodzącej aktualizacji dziewiątego września, a jest to oczywiście funkcja zwierzaków, ponieważ poza tym, że cała ta funkcja trafi do gry po tym update'cie, dodatkowo z tej współpracy trafi też pewien nowy zwierzak. Większość z was zapewne wie, że do Fortnite nadchodzą nowe zwierzaki, które będą robiły za towarzyszy podczas rozgrywek na wyspie, a co ciekawe, wiemy, że właśnie towarzysze zostaną wprowadzeni po tej aktualizacji, ponieważ we współpracy z tym streamerem jeden taki zwierzak zostanie wprowadzony po tym update'cie do gry. Z tej samej zapowiedzi od twórców gry co do tej współpracy wiemy, że do Fortnite'a ma trafić po tej aktualizacji ten chomik widoczny tutaj, który ma się nazywać Lil Senaty i trafi do sklepu z przedmiotami z całym zestawem tamtego streamera, lecz spokojnie nie będzie to jedyny zwierzak, który trafi po tym update'cie. Z informacji, jakie już jakiś czas temu podali nam leakerzy na Twitterze, mogliśmy się dowiedzieć, że te zwierzaki widoczne na tych zdjęciach tutaj na sto procent zostaną wprowadzone do gry w pierwszej kolejności, więc te zwierzaki tutaj również trafią do gry za równy tydzień w kolejnej wielkiej aktualizacji. Większość z nich trafi do sklepu z przedmiotami za fałdolce, lecz ich cena jeszcze nie jest nam znana, więc nie jestem w stanie wam ich tutaj podać, ale można się spodziewać, że jakiś zwierzak będzie dostępny dla graczy za darmo w zadaniach lub w jakiś inny sposób. Co też ciekawe widzowie, jeżeli graliście kiedyś w Fortnite dokładnie w rozdziale pierwszym i posiadaliście tam te stare karnety bojowe, to na pewno macie w szafce te plecaki ze zwierzakami i teraz te plecaki mają stać przekształcone tak, że zwierzaki z nich będą robiły jako właśnie towarzysze w rozgrywce.
Na pewno na start nie wszystkie plecaki, które były dostępne kiedyś, zostaną przekształcone, ale na pewno jakieś pierwsze pojedyncze już wtedy zostaną przekształcone i wiemy, że po tym update'cie dostaniemy jedenaście nowych zwierzaków tylko za tydzień, więc zapewne pozostałe z nich będą trafiały stopniowo w kolejnych aktualizacjach co równe dwa tygodnie. Z takich najważniejszych rzeczy, które musicie pamiętać w ich temacie, to pamiętajcie, że same zwierzaki nie będą widoczne dla nikogo innego poza wami i waszą drużyną, będziecie mogli je karmić, głaskać, bawić się na wyspie, lecz poza tym, co wymieniłem wam tutaj, nic więcej nie będą one robiły. Możliwe, że same zwierzaki będą jeszcze robiły jakieś inne różne rzeczy podczas rozgrywki, ale o tym jeszcze nie wiemy i wszystkie pozostałe ich funkcje poznamy wraz z tą kolejną wielką aktualizacją, która będzie już za tydzień, tak więc wyczekujcie, bo będzie ona miała sporo kozackich nowości. No i kochani, ostatnia największa nowość, jaka ma zostać wprowadzona do gry właśnie po tej aktualizacji, to nic innego jak pewna ciekawa współpraca i chodzi tutaj oczywiście o współpracę z karnetu bojowego, czyli współpracę z Power Rangers, ponieważ wraz z jej wydaniem do gry trafią zmiany, nowości, nagrody, nowe przedmioty, a nawet możliwość zmiany w Megazorda. Ale polecimy sobie z tym wszystkim po kolei. Według informacji w karnecie bojowym już szesnastego września do gry ma trafić sekretny skin karnetu, czyli Megazord, i ma on trafić za równe dwa tygodnie od dzisiaj, czyli trafi on w kolejnej mini aktualizacji. Jednakże przez to, że zostanie on wprowadzony właśnie w mini aktualizacji, jego pliki i pliki całej tej współpracy z Power Rangers muszą trafić do plików po kolejnej wielkiej aktualizacji, czyli właśnie tej za tydzień, a to oznacza, że wszystko poznamy już za tydzień. To właśnie tego dnia dowiemy się, jakimi funkcjami będzie dysponował Megazord na wyspie, bo jak jeszcze nie wiecie, gracze będą mogli zmienić się w Megazorda tak samo jak w Supermana lub Doktora Dooma i chodzić sobie nim po wyspie. Dodatkowo wiemy, że do Fortnite'a ma trafić specjalny pistolet z Power Rangers, ten widoczny na tym zdjęciu tutaj, i item ten jest potwierdzony, że trafi do gry, ponieważ twórcy gry wspominali o nim w całym opisie obecnego sezonu czwartego rozdziału szóstego. Sama współpraca na pewno będzie miała jeszcze więcej ciekawych nowości, ale je poznamy już po tej nadchodzącej aktualizacji, a wy pamiętajcie, że w tym update'cie dostaniemy jeszcze ogrom zmian fabularnych, ogrom darmowych nagród, nowe współprace, nowe przedmioty i wiele innych rzeczy, ale pamiętajcie, że wszystkie pozostałe jej nowości poznamy na dniach i omówimy je sobie na jakimś kolejnym filmie na kanale. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat nadchodzących aktualizacji z nowościami, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz update, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się film o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie serducho. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!